Cześć wszystkim. Jak już widzieliście po tytule, mam nieprzyjemną wiadomość dla was i dla mnie w sumie też. No, kończę z YouTube'em na jakiś czas, że tak powiem. To nie jest, że tak na zawsze, tylko po prostu robię małą przerwę. Nie wiem, tydzień, dwa tygodnie, trzy, nie, nie mam pojęcia, ile to będzie czasu. Miał być dzisiaj film z Minecrafta, z Survivala, z kuzynem. Miałem fajny film, wesoło było, pośmialiśmy się. Ale niestety pech chciał, szlag trafił mój dysk twardy. Tak. Wczoraj właśnie odpalam komputer, a tu kaput. Dysku nie ma. Komputer go nie widzi. Koniec. No i trochę się wkurzyłem, bo miałem tam cztery filmy w zapasie. <clears throat> Czekajcie. <clears throat> Coś mi na gardle siadło. <clears throat> Cztery filmy w zapasie. Miniaturki. I ogólnie też wszystkie gry tam miałem. Oprócz Minecrafta. Minecrafta mam na systemowym dysku. No i niestety, no. Wyszło jak wyszło. Prawdopodobnie będę musiał zakupić nowy dysk, bo ten już był raz w naprawie i teraz padł mi znowu. No i co? No i tak jak powiedziałem, na jakiś czas znikam z YouTube'a i tyle, no. Nic nie poradzę, nie mam żadnych filmów, żeby cokolwiek wrzucać, więc muszę zrobić tą przerwę. Postaram się jak najszybciej kupić ten nowy dysk. Wrzucę tam, mam kopię oczywiście tego dysku starego na dysku zewnętrznym, ale to jest kopia sprzed dwóch miesięcy, także no wszystko, co miałem aktualnie, to straciłem, także no nie fajnie. Mam tylko wszystkie stare jakieś pliki, a to zbytnio mi się nie przydaje. No i co no. Pewnie jakieś tam live od czasu do czasu się pojawią, tam na przykład teraz w weekend co będzie, no to pewnie zrobię jakiegoś live'a z Minecrafta, bo tylko to mam, tą grę. Także no, no nie wiem no. Zobaczymy, jak to tam będzie. A tymczasem dzięki za oglądanie.
Już nawet nie musicie komentować, dawać łapek w górę ani nic. To mnie nie interesuje. Także trzymajcie się, do następnego. No i cześć.